Witam serdecznie na powtórce gracza Tom121212. Jest to plansza, bitwa na planszy Lakeville. Bitwa standardowa. Czołg Su-85B. Bardzo fajny rosyjski niszczyciel.
No dobrze, zacznijmy od czegoś przyjemnego.
Grałem nim.
Żarło pod wybiegiem szympansów zaczopowało się małpimi kłakami.
Bardzo fajny rosyjski niszczyciel. Polecam też Su-85. Następny, jaki to był? Za Su-85, Su-100. Też bardzo fajny, ale Su-152 już nie polecam bardzo, bardzo rzuca się w granie, że to jest papier i działo nie jest już takie dobre. Tak więc Su-152 i Su-152 może już jest lepiej, ale ja nie wytrzymałem i nie potrafiłem grać Su-152, nie przetrzymałem tego. No i B1 już się pojawiła, jakiś scout też. Podejrzę sobie, co to za scout. Aha, tu nie widać. Dobrze. No i oczekiwanie na ofiary. Już się pojawił Konwenander, tak? Ale nazwę wymyślili Brytyjczycy. Pojawiają się też inne czołgi. Nie będę się rozpraszał. I jest pierwsza ofiara M5 Stuart. Pięknie oberwał. Drugi nietrafiony strzał. Ale jest Hetzer. I pięknie trafiony, ale nie I jest obrażenia zadane. Bardzo szybkie strzały, więc nie nadążam mówić. I dwa obrażenia weszły w Hetzera. Hetzer z przodu trudny do przedarcia, do przebicia.
Ale to były moje treningi.
No ale jest Somuła, do której wchodzi pięknie, ale tą 12, 12, 12 nie dostał fraga za to. Kto inny zabił. A szkoda. No ale jest tutaj Hetzer. Jest tutaj Konwentaner, czy jak mu tam? Konwenanter, tak. Można połamać język na takich nazwach. No i ten Hetzer gdzieś tam jest. Co z tym Hetzerem, tak? Schowany za złomem. A jest to złom. Tak, tego Somuły, tak? Pięknie, M5 Stuart się wystawił i jest pierwszy frag, pierwszy frag.
Piąteczka, kochana.
Konwentaner też niby wieżą się wystawił i dostał w tą wieżę.
Na moje biedne chłopięce więc jednak jestem facetem.
Pięknie. Drugi frag już.
Valentine się wystawił na górce, ale coś tam nie może trafić. No ale on się nie chowa, więc może jeszcze dostanie pies. Pięknie, za 73 oberwał. Nie wiadomo, czy dostał, ale strzały są oddawane. I tutaj to jest to jeden Cunningham przecież.
Naprawdę to nic osobistego.
No, Cunningham został zniszczony, tak? Ale to nie przez Toma. I Hetzer.
Nie wiedzieliście, że można mieć takiego dużego męskiego plusza?
Zaraz, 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 ten Cunningham to jest w Plutonie na pewno. Tak, to jest ze Stuartem pojechał w Plutonie, żeby zobaczyć, jakie są tiery pewnie. No i coś ten Hetzer tam tak czeka na śmierć, chyba oberwie, ale ja jeszcze nie wiem. No zobaczmy, zobaczmy. Na razie nie widać tego, ale Lux tam stara się podświetlić. Widać Valentina, ale za górką. Jak na razie żadnych innych czołgów nie widać oprócz Valentina. Ciężka sytuacja. Chociaż remis. Ale nic nie widać. O, wreszcie Hetzera można było zobaczyć. Bokiem przez chwilę był, ale nie zdążył oddać strzału. I pięknie. Obrażenia i frag. Trzeci frag już.
Kto ma ochotę na mały eksperyment?
Pięknie, pięknie. No i teraz tutaj już właściwie bardzo dużo złomów na tej przełęczy. Valentine nie chce się wychylić. Oczekiwanie i co będzie dalej, tak? Lux podjeżdża, podświetla. Valentine tam schowany. Widać następnego Hetzera, nawet niedaleko, tylko za górką. Lux zginął, niestety. Już nie ma podświetlania. Chociaż jest tam jeszcze czołg. Zaraz, co to jest? T-46. Podejrzałem sobie przez chwilę. T-46 podświetla i no tak mu idzie to średnio. Ja sobie podejrzę. Widać D2 na przełęczy, zbliża się. Ciekawe, czy zniszczy działo samobieżne. Jak na razie Tom nie zdecydował się bronić, tylko stoi na kampie snajperskiej. No i decyzja. Nagła decyzja o zmianie taktyki, obrona działa samobieżnego. I dobrze. Trzeba tą D2 zniszczyć, prawda? No. Ale czy to się uda? To ja nic nie mówię.
Ale D2, co? Co tu D2 robi? Nie robi ataku, tylko ucieka. Dupą się wystawił. No i pięknie, dostał raz w dupę.
Zawsze chciałem się zmierzyć z takim specem od...
Dostał drugi raz w dupę.
Piąteczka, kochana!
I zginął. Pięknie, pięknie. Widocznie przestraszył się tej M37 i Hetzera. No. Uciekł i został po dupie. I teraz powrót na kampę snajperską. Ale co? Tam jest przecież Konwentaner jeszcze. I AMX-40 i nie wiadomo co jeszcze. Więc ustawić się i bronić z tej strony, tak? Widać, Tom się nie mógł zdecydować, w którą stronę się bronić. Którą, albo raczej, no tak, to jest defensywna strategia, którą stronę bronić. Ale zdecydował się tu podjechać. Jest akcja na Covenantera i na MX-40. Dobrze, Tom postanowił schować się w krzakach na pewno. Nie szkodzi, że drzewka rozjeżdża. Tam inni są pewnie zajęci innymi rzeczami. M37 mam nadzieję, że nie patrzy. I co? AMX-40. Pierwszy cios. Drugi cios.
Dowiodłem mocy swego zadka.
No i ciężko, ciężko, nie? Nie może... AMX-40 pewnie już zmienił pozycję. Nie widać go, więc nie ma fraga na razie. Na razie są 4 fragi. Nic nie widać, nic się nie dzieje. Cisza przed burzą, tak? No i czekamy. O, pojawił się jakiś niszczyciel. Zaraz jest to Hetzer, oczywiście. Już dostaje strzały. Pewnie od... Dostał strzała od T-57, ale zniszczył T-57 i jest źle ustawiony, nie strzelał w stronę Su-85B, a Su-85B to mógł zniszczyć Hetzera. Teraz tutaj ciężko przebić AMX-40, ale widać, że strzela, bo on tam widać, że strzelił. O, teraz poleciał pocisk.
Piąteczka, kochana!
I jest piękny frag na ślepo. 6 fragów specjalista. No ale to nie koniec, bo jeszcze są 3 czołgi do zniszczenia, ale... Co?
Hetzer jest też na obronie. Obrona 2 na 3, no kurde, przegrana będzie, nie? Kurde no, co zrobić teraz? I widać, że Valentine raszuje, M37 raszuje, ciśnie ostro i co? Nie spodziewają się, że tu będzie, kurde, jeszcze Su-85B i pięknie w dupę dostali.
Nadal nie rozumiem, dlaczego strażniczka twierdziła, że jeden z nas to samica.
Dostali po tyłku. I nagłe zdziwko, kurczę. 3 na 2, a już jest 2 na 1. Kuźwa, co się stało, nie? Wszyscy zdziwieni na pole bitwy. Co tam wyprawia, nie? Już 8 fragów, kurde.
Jest blisko. Czuję to całe.
No i pojawił się ostatni, kurczę, przecież Su-85B ma pół życia, a ten ma tutaj na dobitkę 28. I co? I co? I co? Teraz, kurczę, tamten sera w gacie, nie? I pięknie. 9. frag i subskrybujcie, komentujcie, ja nie przedłużam. Dzięki za oglądanie, na razie.